Dzień dobry, nazywam się Ewa Drobek i jestem tutaj dzisiaj dla Państwa po to, żeby poinformować Państwa, jakie zajdą zmiany w maturze 2023. Przyjrzyjmy się temu wspólnie. Co się zmieni? Najważniejsze informacje to początek. Pojawiają się zadania otwarte w sekcjach rozumienia ze słuchu oraz rozumienia tekstów pisanych, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Pojawiają się zadania otwarte w sekcji znajomości środków językowych na poziomie podstawowym, czyli będzie więcej gramatyki. Zwiększony zostaje limit oraz wyrazów wypowiedzi pisemnej na poziomie podstawowym. I to jest świetna informacja dla uczniów, bo zawsze był problem ze sprostaniem tego małego limitu, który był do tej pory. Część ustna pozostanie bez zmian. Przyjrzyjmy się teraz części pisemnej na poziomie podstawowym. Rozumienie ze słuchu. Na tę część egzaminu będzie przeznaczone nieznacznie więcej czasu, około 25 minut, zamiast jak do tej pory 20, co oznacza, że prawdopodobnie będą 4 teksty, a nie 3. Nie pojawią się już nigdy zadania typu prawda-fałsz. Przynajmniej jedno z zadań będzie zadaniem otwartym. Zadania typu tekst z lukami lub odpowiedzi na pytania. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 25%, a nie jak do tej pory 30%. Teraz przyjrzyjmy się rozumieniu tekstów pisanych. Pojawią się dłuższe teksty, około 1200-1450 wyrazów. Nie pojawią się już zadania typu prawda-fałsz. Ta część będzie zawierać 4-5 zadań, a do tej pory były to 3 lub 4 zadania. Przynajmniej jedno z zadań będzie zadaniem otwartym, czyli uczeń będzie musiał uzupełnić tekst z lukami lub odpowiedzieć na pytania, co może być troszeczkę trudniejsze. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 33%, a do tej pory było to 30%. Znajomość środków językowych. Przynajmniej jedno z zadań będzie zadaniem otwartym. Zadanie z lukami, transformacje, słowotwórstwo, częściowe tłumaczenie, uzupełnienie fragmentów zdań. Ta część będzie zawierać 3-4 zadania, a do tej pory było to 2 lub 3 zadania, czyli tych zadań będzie więcej. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 22%, a do tej pory było 20%, czyli zwiększamy tutaj fokus na gramatykę.
Wypowiedź pisemna. Na poziomie podstawowym wymagana długość wypowiedzi zmieni się na 150, od 100 do 150 wyrazów. Do tej pory było to 80 do 130 i to jest bardzo dobra informacja dla uczniów oraz dla nauczycieli. Będzie łatwiej. Zmieni się sposób punktowania wypowiedzi również. Za treść będzie można uzyskać do 5 punktów, do tej pory było to 4 punkty, a za zakres środków językowych do 3 punktów, a do tej pory były to 2 punkty. Część pisemna. Poziom rozszerzony. Rozumienie ze słuchu. Na tą część egzaminu będzie przeznaczone nieznacznie więcej czasu, czyli znowu około 30 minut zamiast jak do tej pory 25 minut. Przynajmniej jedno zadań będzie zadaniem otwartym. Trzeba będzie uzupełnić tekst lukami lub odpowiedzieć na pytania. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 25%, a nie jak do tej pory 24%, czyli więcej. Rozumienie tekstów pisanych. Pojawią się dłuższe teksty, łączna długość to około 1600-1800 wyrazów. Ta część będzie zawierać 4-5 zadań, a do tej pory było to 3 lub 4 zadania. Przynajmniej jedno z zadań będzie zadaniem otwartym, tekst z lukami lub odpowiedzi na pytania. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 30%, a do tej pory było to 26%. Teraz znajomość środków językowych. Ta część będzie zawierać 3-4 zadania. Do tej pory było to 2-3 zadania. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 23%, a do tej pory było to 24%. Popatrzmy sobie na wypowiedź pisemną. Najprawdopodobniej pozostanie rozprawka, rozprawka za i przeciw, opinion essay, artykuł publicystyczny. Udział tej części w wyniku sumarycznym wyniesie 22%, a nie jak do tej pory 26%. Część pisemna na poziomie dwujęzycznym. Na poziomie dwujęzycznym nie będzie prawdopodobnie większych zmian. Można spodziewać się nieco większej złożoności zadań, więcej elementów w zdaniach, dobierania i więcej pytań do zadania. Pojawią się trochę dłuższe teksty w sekcji rozumienia tekstów pisanych. Ich długość może oscylować od 1800 do 2100 słów. Część ustna. W tej części ustnej egzaminu również nie należy spodziewać się żadnych większych zmian. Wszystkie zadania i wymogi pozostają takie jak do tej pory, czyli będziemy mieli 3 zadania. Jedyną zmianą jest to, że część ustna na poziomie dwujęzycznym będzie obowiązkowa dla absolwentów szkół i oddziałów dwujęzycznych. Dla pozostałych absolwentów w dalszym ciągu będzie to przedmiot dodatkowy.
Bardzo serdecznie chcielibyśmy pomóc Państwu w przygotowaniu Państwa uczniów do matury. Mam nadzieję, że nasze wysiłki i starania będą dla Państwa dobre, pomocne, ciekawe. Życzymy sobie tego. Dziękuję.